No to ja też myślałam sobie, jak tam stałam, że nie wiem, od czego zacząć. Tak sobie, dzisiaj mi się przyśnił sen, a też wcześniej obiecałam Mateuszowi, że jak pewną sprawę dopnę do końca, to powiem świadectwo o tym. Ale tak w sumie się tak mało przygotowałam. I teraz wiem, że to tak może być. <laughs> Prawie pomyślałam, że chyba już nie powiem tych wersetów, co mi przyszły do głowy, ale bo widzicie, że się tak przygotowałam, ale się tak śmieję się, ale jednak skoro Bóg mi je pokazał rano, to myślę, że jednak je przeczytam. Um, tak chyba zacznę po prostu od, od Biblii, <laughs> od Słowa Bożego w Biblii. Um, w Pieśniach nad Pieśniami y, mamy taki obraz winnicy i tam jest takie słowo, y, które ja chyba całe życie swoje chrześcijańskie, ja je znałam kiedyś, chyba całe życie je źle rozumiałam, a prawie dwadzieścia lat jestem w Chrystusie i to jest jakiś szok. W rozdziale drugim, werset piętnasty mówi coś takiego. Schwytajcie nam lisy, małe lisy, które psują winnice, ponieważ nasze winnice kwitną. I ja sobie zawsze wyobrażałam to w ten sposób, że jak jest coś w moim życiu nie tak, to jakiś lęk na przykład, czy coś takiego, to ja mam po prostu, um, ja mam do niego mówić, że ma sobie pójść. <laughs> Albo może ktoś mnie uwolnić. No, byłam uwalniana, naprawdę nie wiem ile razy, niezliczoną ilość. <laughs> Wiecie, jak się jest dwadzieścia lat w Panu, no to może być. Nie, nie powinno tak być, ale naprawdę były takie rzeczy, które po prostu um, co jakiś czas musiałam... Były takie rzeczy, które oczywiście jak się narodziłam na nowo, no to odeszły od same ode mnie, odpadły same, nie wiem, nie chciałam już palić papierosów, tam grzechy mnie przestały interesować, takie normalne, nie, nie musiałam się upijać, żeby, <laughs> wiecie, no, przestałam, nie wiem.
Normalne grzechy, to nienormalne. Które są te nienormalne?
Co?
Które grzechy są nienormalne?
Chodzi o to mi, że takie grzechy oczywiste, no jakby takie rzeczy oczywiste, yy, proste, no przestały mnie interesować i naturalnie odpadły, nie? Ale takie sytuacje mm, typu, że miałam jakieś lęki w sobie, bo chciałam głównie opowiedzieć o lękach, no to one się działy um, bardziej lub mniej na jakichś ranach i, i myślałam, że zawsze, że to chodzi o to, żeby jak czuję lęk, to to go gromić, nie? <laughs> Um, chciałam jeszcze powiedzieć o tym, że w międzyczasie nauczyłam się tego, że odwaga to działanie pomimo lęku, a nie izolowanie się od czegoś, to tak dopowiem od siebie, bo ja całe moje chrześcijańskie życie próbowałam się od różnych rzeczy, których się bałam, izolować. <laughs> To jest, teraz się z tego śmieję, ale to jest straszne, nie? Tak naprawdę. E, izolowałam też dzieci. E, myślałam, że to jest dobre i zbawienne dla nich. E, widzę, że dużo jest takich sytuacji w chrześcijaństwie, w chrześcijaństwie w Polsce, jak znam ludzi, że izolują się od różnych rzeczy, e, kloszują dzieci za bardzo. Dzieci trzeba trochę chronić, ale e, izolacja jako mm, odpowiedź na lęk, mm, no to jest w ogóle grzech, to jest błąd, nie? Ja nie widziałam tego. Um, I jeszcze jest taki werset, y, poddajcie się więc Bogu, podporządkujcie się, y, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. I to tylko wrócę wersetu, czyli trzeba coś zrobić z tym, tak? Przeciwstawić się diabłu. I jeszcze te listki trzeba też połapać, żeby się nie zgubić. Miałam taką sytuację, że parę tygodni temu Agata ze mną rozmawiała z Mateuszem, właściwie głównie Agata, ale to, to też było zdaniem Mateusza, odnośnie edukacji domowej, którą robiliśmy. Um, I Mateusz też uderzył w to, że ja e, mam lęk o dzieci. No oczywiście ja myślałam, że to jest misja od Boga, uczyć dzieci w domu i że to jest dla nich dobre, że nie będą się stykać z tym złym światem i w ogóle, że ich nie zbruka świat. A jak ich zbruka, to jak najpóźniej, jak najlepiej, żeby uczyli się do liceum. Ja tak niedawno mówiłam, że jak jeszcze w liceum ich będę uczyć sama w ogóle w domu. Um, żeby ten świat na nich wpłynął jak najpóźniej się tylko da, żeby się narodzili na nowo i w ogóle w, w domu. Um, a tak naprawdę też, też to było podszyte moimi lękami. Nie wiem, jak, co było u, u podstawy Dawida decyzji o edukacji domowej u nas, ale u, on wie, że u mnie było bardzo dużo lęku, bo mnie spotkało bardzo dużo jakby krzywdy w, w szkole. E, zawodu się też nauczyłam dopiero na studiach, a nawet, a nawet w praktyce życia bardziej, e, jakichś takich warsztatach, na które sama poszłam, niż, e, niż szkoła mnie nauczyła, więc e, no i do, do, dosyć dużo dostawałam krzywd od rówieśników, no bo ja miałam też wadę wrodzoną stawu biodrowego, potem Bóg mnie z tego uzdrowił, ale to już miała, jak miałam dwadzieścia parę lat, a w szkole byłam wyśmiewana po prostu i, i gnębiona. I też Agata mi wytłumaczyła, że jak dziecko moje pójdzie, dzieci moje pójdą do szkoły z podniesioną głową, bo e, sparafrazuję oczywiście te słowa, ponieważ um, ja i Dawid jesteśmy dla nich wsparciem, no to nie ma takiej możliwości, żeby oni się czuli jak, no nie wiem, żeby czuli się jakimś pośmiewiskiem, nawet wiecie, o co mi chodzi, że to nie, nawet jak ktoś się będzie z nich śmiał, to nie będzie ta, to na nich tak wpływać, bo oni się będą czuli pewni siebie, oni będą wiedzieli, kim są. E, A ja wchodziłam do szkoły z poczuciem bycia z rodziny patologicznej, bo tak nawet moja rodzina dalsza nam mówiła, że jesteśmy czarnymi owcami rodziny i tak dalej. No i nie dziwne, że człowiek, który spodziewa się odrzucenia, wewnętrznie jest odrzucony. W domu nie nazywałam, nie byłam nazywana, nie wiem, księżniczką tatusia, tylko, nie wiem, no bałam się tego tatusia. Um, No nie dziwne, że poszłam do szkoły z takim postawą ofiary i po prostu to do siebie przyciągałam. No. Więc ja chciałam powiedzieć, że wakacje wiele przewaliło się przez moją głowę jakichś takich poważnych burz. Nawet miałam sen, że Bóg robi nam mi operację w ogóle poważną na wnętrznościach i, i potem się otwieram dla ludzi. To był taki sen wcześniejszy. Poszłam zobaczyć szkołę, do którego, do której e, miałam zapisać zamiar dzieci nasze z, z, z lękiem ogromnym. Jak zobaczyłam to, e, bo ja się w ogóle postanowiłam poddać temu, e, co mi mówi pastor, tak. Gdzieś w głębi serca wiedziałam, że to jest dobre, gdzieś w głębi serca wiedziałam, że tego pragnę, gdzieś w głębi serca wiedziałam, że chcę wyjść do ludzi, chcę wyjść z izolacji, najlepiej do pracy, może nie wszystko naraz, bo tego się też zaczęłam bać, że to za dużo rzeczy naraz mam zamiar zrobić. Um, gdzieś w tym wszystkim jeszcze był Dawid, który też nie wiedział, <laughs> czy to jest dobre, czy nie. No ale z mojej perspektywy, no to było strasznie trudne. W pewnym momencie poczułam się naprawdę tak przygnieciona, że budziłam się rano, to już mnie brzuch bolał ze stresu. No i trochę miałam też rozmów z różnymi innymi osobami, z Arturem Cerońskim, z Ewą Popiołek, które też mi pomogły ustawić się i odpowiednio do tej sytuacji. I Artur też mi powiedział o modlitwie, którą ja polecam, że to jest, czasem jest taki moment, że po prostu dochodzisz do swojej granicy i trzeba się pomodlić o to, żeby Bóg pomógł się rozszerzyć nam. Nie ma innego wyjścia, no bo po prostu ja się skończyłam w tym momencie, nie byłam ich w stanie zapisać do szkoły <laughs> po prostu. Takie lęki mnie ogarnęły, jakby ze, ze, co ja się nie, już nie uświadamiałam sobie, że takie są. Takie jakby w głębi mnie w ogóle pochowane. Poszłam na przykład zobaczyć w drodze, jak, no, tą szkołę, gdzie to jest w ogóle szkoła jakaś normalna, podstawówka. Jak ja ją zobaczyłam, to dobrze, że było wieczór, noc, poszłam z Dawidem, no bo się popłakałam, no bo po prostu zaczęłam płakać jak dziecko, że mi się zaczęło wszystko przypominać z, z mojej... Ona wyglądała tak jak moja podstawówka po prostu, takie podobne okna, po prostu no, rozwaliłam się na wewnętrznie, no byłam naprawdę, no strasznie się czułam. Później, później miałam te rozmowy właśnie z, z Ewą, jeszcze z Arturem Cerońskim, za co im dziękuję. E, No i po modlitwie y, ja zgodziłam się z tym, że właśnie chcę się tak, chcę ich, iść w to i, i modlę się i zobaczę, co Bóg będzie robił. No i po modlitwie, no słuchajcie, no ja nagle uznałam, że to jest proste po prostu, nie? Znaczy tak był stres, tam pójść do tych babek, zapisać, nie? <laughs> Pójść porozmawiać do, szko- do szkoły, nie? Ale to już nie było takie nie do zrobienia. To się nagle zaczęło nam wydawać proste. Te lęki gdzieś tam odeszły, chociaż stres jakiś, no jeszcze, jeszcze wiadomo, to jest chyba proces. Ale Mateusz mi powiedział ważną rzecz i właściwie to nie jest lekcja, którą sama wymyśliłam sobie, tylko dobrze, że mi to powiedział, że lęki no pokonuje się, no właśnie jak te listki, że łapiąc ich, nie? Przeciwstawiając się temu diabłu, tak? Ja poddałam się Bogu w tym, co On mówi, jak chce prowadzić naszą rodzinę w tym czasie, że to nie ma być edukacja domowa i izolacja nasza, naszej rodziny, tylko wyjście do ludzi. No dzieci są zadowolone, znaczy tam zadowolone, no. <laughs> Ale po pierwszej lekcji chciał iść do domu, bo myślał, że może nie. <laughs> Ale ogólnie no, słuchali się fajnie. Nataniel już dostał, już został doceniony, jego talent Nataniela na przykład w szkole i pani powiedziała, że jak tylko będzie konkurs, to na pewno Nataniel wygra, więc ja widzę, że to już zaczyna naprawdę jakieś no, niesamowite rzeczy, że ja się spodziewałam tego dobrego, coraz lepszego. Co to ja chciałam powiedzieć? Aha, no właśnie, poddałam się Bogu. To nie by, poddać się Bogu, to mi się wydawało, że no tak, no normalnie poddaję się Bogu. No jestem chrześcijanką przecież, nie? <laughs> Ale są takie sytuacje, że naprawdę jest trudno się poddać Bogu. Ja się z tym zderzyłam. No. Także ten, chciałam powiedzieć, no poddałam się Bogu, przeciwstawiłam się diabłu, tym lękom, wyszłam im naprzeciw, faktycznie to zadziałało. Jak mi powiedział to Mateusz, że ja mam się przeciwstawić lękom i jej zapisać dzieci do szkoły, to ja myślałam, zwariował, nie? Jak, jak ja mam to zrobić? Przecież to jest tak silne, tak wielkie w ogóle. W ogóle, w ogóle. I przyszłam za tydzień do kościoła, bo mówię, mam dosyć. <laughs> Co oni mi to nagadali, nie? Mówię, to naprawdę, no. Yy, tak, jak nas kiedyś nie było, to po prostu, no. <laughs> No. Z mojej strony taki powód był, naprawdę. Yy, nie, nie polecam, no ale tam taki miałam. No. Ale y, chciałam jeszcze powiedzieć, że o, o śnie. No i dzisiaj y, dzielę się dlatego, że miałam sen. Y, widziałam, y, byłam z Dawidem w jakiejś takiej, nie wiem, domu, szopie, nie wiem, y, jakieś gospodarcze chyba y, pomieszczenie, nie wiem dokładnie. Y, tam gdzieś się robi jakąś pracę. W każdym razie y, miałam kota i patrzę, a tam mm, jakby zalęgły się, ja myślałam, że to są małe koty na początku.
A to wyglądało faktycznie jak takie małe, ale czarne, całe czarne, takie jakby niby liski, nie? A takie cieniutkie, z tym ogonem to długie jak taki pasek w ogóle. I patrzę, to jakby się zalęgło w głębi takiego pudełka mm, i po prostu biegało po tym e, pomieszczeniu. E, I, i to był symbol, myślę, jakichś właśnie lęków, które się gdzieś tam zagnieszczą w środku, że nawet ich nie widzi, że po prostu sytuacja sprawia jakaś, że one wychodzą dopiero na, na zewnątrz, nie? I ja, aha, i Dawid mi mówi w tym śnie, um, że muszę na nie ryknąć jak lew i tupnąć. <laughs> I ja tak zrobiłam, że tak tupnęłam, nie? I zaryczałam i po prostu to uciekło, nie? Że chodzi o to mi, że trzeba coś zrobić, jak masz lęk w głębi serca odkrywasz, widzisz, że się panoszy po twojej winnicy, bo to winnica to jest takie coś, gdzie mm, Bóg się zajmuje, co?
Twoje życie. Twoje życie.
No, nasze życie, którym się Bóg zajmuje, wewnętrzne życie, nie? I latają te liski, no to trzeba je wyłapać, a nie y, krzyczeć odejdź w imieniu Jezusa, nie? Bo to nie działa, bo u mnie to nie działało prawie dwadzieścia lat. Dopiero jak się zmierzyłam z tym, no to dopiero y, to się okazało małe i uciekło, nie? I, i dzięki mocy Bożej oczywiście w nas, którym każdy ma. No, amen. Dziękuję. <laughs>